Już jutro rewanżowe mecze 1/16 finału Ligi Europejskiej. Legia Warszawa odleciała do Lizbony, Wisła do Liège. Krakowianie nie bez kłopotów. Mistrzowie Polski zamiast wsiąść do samolotu, razem z pozostałymi pasażerami musieli opuścić lotnisko.
Prawdopodobnie tam pozostawiona została jakaś reklamówka. Dla bezpieczeństwa musi to być wszystko sprawdzone.
Ostatecznie okazało się, że w porzuconej torebce nie było bomby, a kanapki i konserwy. Wiślacy polecieli do Belgii bez odsuniętego od drużyny Patryka Małeckiego. Cel krakowian?
Good game.
Rozegrać dobry mecz i uzyskać wynik, który da nam awans do następnej rundy.
I think both team will be show good football.
Pierwszy mecz zakończył się remisem 1-1. W podobnej sytuacji jest Legia, która w Warszawie zremisowała ze Sportingiem 2-2. W ekipie mistrzów Polski, która wyruszyła do Lizbony, nie zabrakło Macieja Rybusa i Marcina Komorowskiego. Dla obu zawodników sprzedanych do Tereka Grozny to będzie ostatni mecz w barwach Legii.